No fajnie tu. Nie spodziewałem się takiego miejsca przy ulicy, tej plaża. No i tutaj gdzieś to te kajtowe, te też tam znak był, nie? Że są szkółki.
No chyba tak. No widać,
Ty, ale jak ładnie, patrz, róże wszędzie w koło.
fajnie to wygląda.
Czad.
Jak nie sosny, to róże.
No. A my lubimy kolorki. Nie tylko biały, czarny i szary.
Chodź, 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 chodź. Chodź, matka, do wody, chodź.
Could you break my borders down? Feel the rush of the energy, intoxicating feelings coming over me, and so I really need you now.
No i blisko tej miejscówki, gdzie my stoimy, jest ośrodek. Na tym ośrodku jest full przyczep i kamperów. Full. A jeszcze sezon się nie zaczął. Ja nie wiem, czy te przyczepy stoją tutaj na stałe, czy jak?
Obstawiam, że tak.
Pewnie tak. I wykupują jakiś mały abonament, czynsz. I wtedy sobie stoją. No bo przecież to wozić w tą i z powrotem to by było bez sensu. No ale te kampery to nie, to chyba raczej nie. Pewnie przyjechały. Aj, nie widać. Kemping nazywa się Maszoperia w Jastarni. I mówię, już jest cały pełny. Nie da się go pokazać, bo wszędzie płoty wysokie, żeby nikt nie podglądał. No i to jest to, co żeśmy wczoraj mówili tam na tamtej plaży, gdzie była ta szkoła surfingu, na temat cen. Tutaj widać, ile to kosztuje za godzinę. No, 16 godzin, 1700 zł. Wow. Plus wypożyczenie sprzętu. Ceny są takie, jakie widać. Także jak ktoś lubi, to może sobie popływać, pouczyć się, posurfować.
Trochę jesteśmy zawaleni, bo zakupy zrobione, paczki. Tutaj mamy Wiktrona do odesłania, bo Marek zrobił już wszystkie filmiki. No i teraz trzeba to wszystko upchać w szafkach. To jest właśnie urok kampera.
No i jesteśmy na plaży. Zmieniliśmy plażę na plażę w Kuźnicy. I dalej nad zatoką. Byliśmy nad morzem dzisiaj, tak jak pokazywaliśmy wcześniej, przy tych bunkrach, ale tam strasznie wieje. A tutaj spokój, cisza, zero wiatru, ciepełko, surferzy, łódeczki. No jest pięknie. No i stoimy sobie na takim parkingu tutaj. Oficjalnie wszędzie cała ta linia brzegowa jest płatna, jest parkometr, są znaki, ale akurat na tym kawałku parkingu jeszcze znak jest zaklejony. To znaczy znak zaklejony. Miejsce płatne jest zaklejone. Więc podjechaliśmy tu i stoimy. Ale oficjalnie jest tutaj płatne miejsce. Najlepszy patent jest taki, żeby tu dojechać, to z każdej strony jest zakaz wjazdu tylko dla kamperów. Dla mnie to jest śmieszne, no bo co to ma być zakaz wjazdu dla kamperów? A co to są kampery? To są auta osobowe, tak samo.
No, to nie ciężarówka.
Poza tym w dowodzie mają wpisane auto kempingowe specjalne, a nie kamper.
Taka dyskryminacja samochodów typu kampery jest trochę taka dziwna, bo kamper zajmuje na ogół tyle samo miejsca co osobówka czy bus. No wiadomo, że jak jest na przykład duży kemping, no to faktycznie zajmuje on dwa miejsca, więc wtedy ktoś na siłę może się czepiać. Powinien być znak zakaz kempingowania, wtedy wiadomo, że nie można wszystkiego rozłożyć dookoła, ale tak to kamper jest normalnie samochodem normalnym.
Osobowym. Jest samochodem osobowym do 3,5 tony.
<laughs> Parkuje.
Tyle, że to jest samochód osobowy specjalny. Więc nie rozumiemy tych znaków. Naprawdę, dla nas jest to dziwne. Może wy wiecie, o co chodzi.
Ale to chyba nielegalne nawet.
No.
Tradycyjnie jak co wieczór jesteśmy na plaży, bo <laughs> kiedy jesteśmy nad morzem, to codziennie na zachód słońca przychodzimy na plażę. No ale to chyba całkiem normalne, bo to się jedzie nad morze.
U nas to jest normalne.
No, nie, kilka razy dziennie na plaży musi być, a obowiązkowo wieczorem tak, bo zachody słońca nad morzem są, no, nie do opisania, po prostu super.
Są obowiązkowe.
Tyle, że w tym roku jeszcze nie zaliczyliśmy takiego zachodu słońca jak w zeszłym roku, bo cały czas jest pogoda, a zachody słońca najlepsze są, jak jest pochmurnie. I właśnie ludzie bardzo często robią tak, że na przykład idą na zachód słońca, widzą, że jest pochmurnie, więc jak tylko słońce zajdzie, taki zachód, to idę. Nie, należy poczekać. Dopiero po jakimś czasie po zachodzie to niebo nabiera takich różnych kolorów i te chmury i ten...
Jak są chmury, to chmury robią robotę, a nie niebo bezchmurne.
Wow! To jest wow, a ludzi na ogół już wtedy nie ma.
No.
Także zostawajcie dłużej po prostu na zachodach słońca.
Stoimy sobie tutaj na parkingu między Między Kuźnicą a chłopami?
Między chłopami?
Chałupami.
Chałupami?
Także zostaniemy tutaj dzisiaj na noc. Zrobimy sobie takie mini grillek, ognisko, piweczko.
No specjalnie szukaliśmy miejsca takiego z dala.
A tutaj fajne miejsce jest na foty, bo tutaj jest pełno, pełno belek takich do robienia chyba nowych tych falochronów.
Tak, no raczej tak. Także tutaj chyba sobie zrobimy jutro sesję. Nie było to przewidziane na jutrzejszy dzień, ale sesje na spontanie są najlepsze.
Wow, nie wiedziałem.
Nie, no w zeszłym roku w twojej urodziny robiliśmy, także jutro też musimy zrobić.
A jutro jest piątek?
Jutro są prawie twoje urodziny.
Aha, 100 lat, 100 lat. No i dziś kolacyjka w takich klimatach o zachodzie słońca. Takie dziwne miejsce na naklejki na torach. Ale jest ich wciul. A tu tory w chałupach. I też tu jesteśmy. Jakby co.
Teraz wszyscy pamiętają.
No. Idziemy na plażę.
Zatrzymaliśmy się tak na szybko tutaj w chałupach, żeby zobaczyć, jak tutaj wygląda plaża. No na razie jest pusta. Bardzo szeroka jest. Także opalać by się było gdzie, tylko nie za bardzo jest czas. Mieliśmy w ogóle zostać tam w jastarni, tam w tym miejscu wczorajszym. Mieliśmy zrobić dzisiaj sesję, ale się wkurzyliśmy od rana, więc uciekliśmy. Byliśmy przygotowani, że nie wyśpimy się za bardzo w tamtym miejscu, bo przy ulicy to wiecie, jak to spać. Chociaż liczyliśmy na to, że nocą będzie mniej samochodów jeździć. Nie jeździło mnie, jeździło bardzo dużo, także podziwiam w ogóle tych ludzi, którzy wynajmują kempingi wzdłuż w ogóle ulicy, bo to jest katastrofa po prostu, jeszcze za to płacić.
Mawka!
No i kolejna sprawa, oczywiście standardowa, my nie, jakąś taką niesympatią <laughs> dzielimy busy, bo one mają te takie przesuwne drzwi i ci, co jeżdżą busami, tak tylko sz, tup, sz, tup.
Ale to nie o to chodzi, Magda.
I tak od rana, od rana. <laughs>
Niech se robią co chcą. Tylko tak o, parking pusty, cały pusty.
No.
Podjeżdża bus i mówi, staniemy sobie za tym kamperem, żeby mieć cień. Czyli koło nas.
O 7 rano.
Drzwi, drzwi w drzwi, gdzie pusty parking. To nie była 7, to było po 6.
I ciągle coś wyciągali.
No i wyciągali sobie śniadanko, jedzonko.
Tu coś, tam, tam.
Ja nie rozumiem, jak można nie myśleć o innych, że ktoś może z boku spać.
My się staramy, jak widzimy busa z oknami, to myślimy, dobra, ktoś tu śpi, czy kampera. Staramy się tak cichutko, żeby nie hałasować i w ogóle.
Albo stanąć gdzie indziej.
Ale nie, czasami jest tak, że jest pusty parking, staniemy w czarnej dupie i tak ktoś przyjedzie i stanie obok nas, a nie może stanąć na drugim końcu parkingu.
Albo stanąć gdzie indziej.
I nie tylko my mamy ten problem, bo bardzo często właśnie na grupach karawaningowych ludzie, którzy lubią samotność, piszą o tym, dlaczego ludzie się przylepiają do innego samochodu, jak mają wolny parking.
Na drugi bus? Drugi bus stanął z drugiej strony i odpalił sobie silnik, bo mu prądu brakowało. No fajnie, że mu prądu brakuje, ale masz wielki parking, pusty. Stań sobie, człowieku, kilka metrów dalej.
Chyba nie, tylko my lubimy być samotni, na to wychodzi, ale...
To nie o to chodzi. Ja po prostu nie uważam, żeby to było kulturalne. To w tym momencie ja bym se stanął koło niego, odpalił agregat. No, no.
No nie, tego też nie robimy.
No ale rozumiesz, o co chodzi, to jest takie podejście. Dobra, już nie narzekajmy.
Taką miejscówkę sobie znaleźliśmy na Park for Night. Co prawda myśleliśmy, że to będzie jakiś plac, a to jest takie pole, ale tutaj zostaniemy przynajmniej przez kilka godzin, żeby zrobić rzeczy, które musimy zrobić w ciszy. Szczere pola to takie miejsca, które lubimy do stania, bo tutaj mamy prawie na pewno pewność, że nikt nie przyjedzie, nikt nie będzie chciał z nami spędzić czasu. Ja wiem, że wy widzowie bardzo chcecie nieraz i niektórzy to wręcz z pretensjami piszą, że sami się prosimy o to, żeby ludzie chcieli do nas lgnąć, bo przecież jesteśmy rozpoznawalni. No my nie do końca się z tym zgadzamy, bo wydaje mi się, że prowadzimy nasz kanał tak, że dobitnie dosyć pokazujemy, że jesteśmy ludźmi totalnie normalnymi, tak jak wy, niczym się nie różnimy, mamy normalne, spokojne życie, lubimy spędzać czas z dala od ludzi, więc wydaje mi się, że ktoś, kto nie jest w stanie tego uszanować, to po prostu nie ogląda nas z uwagą, albo po prostu ma to w dupie, <laughs> że za przeproszeniem. Oczywiście nie tyczy się to każdej osoby, która nas zaczepia na ulicy, bo zdarza się, że nas ktoś zaczepia, rozmawiamy, no jest fajnie i w ogóle. Ale czasami po prostu niektórzy są wręcz tacy nachalni i tacy niewyrozumiali, nie zapytają na przykład, czy my mamy czas, czy coś, bo są tacy ludzie, którzy na przykład mówią, że spoko, pogadamy chwilę, uciekamy, bo nie chcemy wam zajmować czasu. Wtedy w zależności, czy mamy ten czas, czy nie, no to mówimy, żegnamy się albo po prostu nie, nie, zostańcie, pogadajmy jeszcze chwilę, no to spoko. Ale czasami są osoby, które w ogóle nie zapytają, tylko po prostu chciałyby, żebyśmy spędzili z nimi cały dzień. No nie da się tak, gdybyśmy chcieli spędzić czas z każdym, to by nam <laughs> dni brakowało. I tak samo jest odnośnie pisania. Ja na przykład nikomu nie odpisuję na wiadomości nigdzie, bo po prostu jakbym chciała odpisywać wszystkim poza klientami, to ja bym musiała mieć dobę nie wiadomo jak długą. Nie da się tak.
Udało nam się zrobić wszystko. Znaczy wszystko, co chcieliśmy zrobić w ciszy, to zrobiliśmy. Teraz musimy się przemieścić, bo miejsce, które było cicho, było bez internetu. <laughs> Niestety uroki prowadzenia firmy w internecie i kanału na YouTube wiążą się z tym, że trzeba jednak szukać miejsca, gdzie jest internet, więc czasami po prostu nie możemy zostać w miejscu, które nam się podoba i które jest tak spokojne, jak chcemy, bo nie możemy załatwić spraw internetowo.
No. O. Ale jakby co, to Orange jest wszędzie, nie?
O właśnie, jakbyście wybierali sieć internetową, to my bardzo, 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 bardzo odradzamy Orange. Męczymy się z nimi od 5 lat. W sumie męczymy się dlatego, że u nas w miejscu zamieszkania po prostu wszystkie inne sieci mówią, że nie, do waszego miejsca zamieszkania nie ma internetu, <laughs> więc tylko Orange. No a w trasie to jest po prostu jedna wielka masakra. No ale jak już mamy...
Wszędzie, gdzie nie pojedziesz, nie ma. A my transakcje na przykład bezgotówkowe robimy SumUpem i potrzebujemy mieć do tego internet. Nie ma. I weź tu wytłumacz klientowi, że nie możesz przyjąć gotówki, bo internet ci nie działa.
Znaczy karty.
No, karty, no ale wiadomo, o co chodzi, no.
No.
Zapłaty. Patrz, jak tu ładnie.
Takie miejsce sobie nowe znaleźliśmy. Znaczy Marek je wypatrzył wcześniej. Zobaczcie, o Jezu, to jest siłownia, chyba ja już poćwiczyłam, ale to nic. Dobra, i tu sobie jest placyk do ten i tam jest, teraz nie widać, to i to. No i tam gdzieś jest woda, woda, woda.
Weźmiesz tą butelkę, bo nie chcę, żeby strzeliło pod kołami.
Wezmę. Bardzo rekreacyjne miejsce, bo to właśnie tak wydzielony taki rekreacyjny skwer. Ławeczki, plac zabaw, chyba siłownia tam też. Fajnie.
Madzia, widziałaś, jaka ścieżka tu jest?
No właśnie, w końcu mamy miejsce, w którym możemy wyciągnąć nasze rolki, bo w końcu w tę podróż wzięliśmy ze sobą rolki. Kupiliśmy je, Jezus, nie wiem ile lat temu. Jeszcze nie mieliśmy okazji popróbować i postanowiliśmy sobie, że w tą trasę bierzemy i będziemy się uczyć jeździć na rolkach. I właśnie taka ścieżka, która nie ma tu takich wdrążeń, jest podobno najlepsza, więc tutaj będziemy ćwiczyć, prawda?
Tak.
No, <laughs> jest to tak. Super.
No i niby taka jakby wioseczka, nie wiadomo co, a plac zabaw, wszystko tu jest. Miejsce do siedzenia. Fajnie, naprawdę fajnie.
No chyba jest ten Władysławowo.
Rezerwat przyrody. No nie do końca, bo my jesteśmy tutaj, Swarzewo.
Tak?
No tu jesteśmy.
Aha.
Jesteśmy niżej troszeczkę. Także to niby Władysławowo, no ale... Dobra, chodź zobaczymy ten pomost. Ha, ale fajnie. Kurde. Niby nic, a cieszy oko.
Kiss my lips, raise your flag, we ignite.
Ładnie tu jest.
Been here before, I know all your time.
Nie uważasz? Co, Titanic?
Będzie nasza ulubiona sałatka z niezdrowych zupek chińskich. Bo to ulubiona sałatka Marka, a Marek ma urodziny znowu <laughs> setne od kilku dni. <laughs> I świętujemy.
No co? A dlaczego obchodzić tylko jednego dnia własne urodziny?
Nie,
Lepiej obchodzić cały tydzień.
my świętujemy Marka urodziny na 3 dni przed urodzinami i zawsze musimy sobie jakoś umilić ten trzeci, drugi i ostatni dzień urodzin i zawsze trzeba sobie coś zjeść albo wypić takiego, co lubimy. Więc dzisiaj sobie zjemy sałatkę, którą lubi Marek, mimo że jest niezdrowa i tłucząca i w ogóle ma mnóstwo chemii.
No i nie jest wege.
No jak się ma już 100 lat, to można na coś umrzeć, nie?
No pewnie. Zaprawa murarska?
Chcesz dostać mięsem w twarz? Ja z pomidory. W kamperze nie ma tak łatwo, że woda po prostu leci, pompę trzeba włączyć. O, i teraz leci.
No i taką fajną mamy tą miejscóweczkę dzisiejszą. Na dzisiejszą noc, bo to wczorajsze to była katastrofa. Tam przy ulicy i z tymi wszystkimi bezmyślnymi egoistami, bo inaczej tego nazwać nie można. A tutaj spokój, będzie cisza. I w pięknej okolicy, nad zatoką. Tu zaraz widać wodę. A tam o, o, o. Ale super ta miejscówka tutaj jest. No nie? Mi się podoba. Spokój, cisza.
O,
Co tam masz? Co tam masz?
mam dla ciebie nowy samochód.
Wow, i czerwony.
Marki czerwony.
<laughs> Lubię czerwony.
Ja lubię czerwony, ty lubisz fioletowy.
Ja też lubię. Ale ja przez ciebie lubię też już czerwony.
Nowe auto ci kupię.
No piękne, amerykańskie. No dzięki. To na urodziny?
Ty nawet, a tak to na urodziny.
No tak, no bo jutro mam urodziny, no i taka fura. No dzięki, dzięki.
I nawet jeździ.
<laughs> Szalona.
Zmontowałam film, więc mamy już chwilkę wolnego, żeby tutaj sobie popatrzeć na spokojnie, bo teraz się upłynniło. Za dnia było tutaj sporo dzieci. No i wiecie, tak między ludźmi to tak głupio chodzić i nagrywać.
Ale super tu jest miejsce.
Ale naprawdę podoba nam się. Jest tu mega zadbany teren.
No pokaż, jak tam to wygląda.
Fajnie zorganizowany, bo jest no tak dla starszych tutaj na przykład, żeby sobie posiedzieć po prostu.
No tam dla starszych, dla mnie.
<laughs> Czyli dla starszych, stulatków.
<laughs>
Tam jest plac zabaw dla dzieci. Naprawdę fajnie, fajnie.
No i tam dzisiaj jeszcze wyczaiłem, bo tak, o, tam jest ten pomost, co byliśmy, ale tędy jest ścieżka i można dojść do samej zatoki. Tam są łodzie, także na spokojnie można...
Tam są łodzie. <laughs>
Tam, tam za tą łódką żółtą są łodzie.
Nie, naprawdę fajnie. Podoba nam się tutaj, więc w miarę możliwości zostaniemy tu dłużej.
No i parking, nie?
A za naszym samochodem rozłożył się namiot. I nam się to ogólnie bardzo podoba. Dlaczego nam się to podoba?
Ty, oni nie są Polakami, to jest ich auto, to są Czesi. Nie?
A tam nie ma znaczenia. Chciałam powiedzieć, że podoba nam się to.
No dobra. <laughs>
O, właśnie oni tam za samochodem są. Chciałam nagrać z kampera, ale było za ciemno. Podoba nam się to, bo mega fajne jest to, że ktoś podróżuje i śpi w namiocie.
No.
Bo to jest mega bardziej wymagające.
Dla nas to jest naprawdę szacunek. Tak samo jak jazda na rowerze i spanie gdzieś tako też. Rozkładają sobie namioty.
No, no.
Szacun wielki.
Sami się przymierzamy troszkę, żeby jednak tak bardziej... No.
No, nie kamperem, ale tak bardziej...
Nie. Kamper jest bardzo wygodny, ale to nie jest inna przygoda, a tutaj jednak...
Ale takie krótkie wypady, jakiś taki kamper z osobówki, namiocik, no rajcuje nas to.
No.